Hej, cześć, siemanko, z tej strony VCR, witam Was w odcinku informacyjnym. Słuchajcie, niektórzy z Was wiedzą o tym, że ja, Jerry i Lejtox prowadzimy dla Was turnieje w Brawl Stars. Teraz jest, słuchajcie, druga edycja, słuchajcie, kwietniowa. Ostatnio była, słuchajcie, edycja marcowa, był Brawl Ball, teraz jest, słuchajcie, Gem Grab. No i jutro, słuchajcie, o godzinie 20 na kanale Brawl Stars Polska, link do tego będzie w opisie, będzie, słuchajcie, odbędzie się finał o godzinie 20. Zagra drużyna Holy Moly versus, słuchajcie, Kraby, czyli cała Polska, słuchajcie, topka z Brawl Stars. Udało się im, słuchajcie, przejść pierwszy etap, ćwierćfinał, półfinał. No i są, słuchajcie, w finale i jutro grają, słuchajcie, grają oczywiście o realne pieniądze. Tutaj chciałem podziękować naszemu sponsorowi, który sponsoruje dla nas kartę PSC. Dla kibica, słuchajcie, jak dostać kibica, jak wziąć udział w losowaniu, to jest wszystko, słuchajcie, na naszym Discordzie też będzie link w opisie do tego. I słuchajcie, aplikacja na Telegramie Gramy za grosze, bardzo fajne, słuchajcie, usługi do Brawl Stars, do Clash Royale, do Clash of Clans, także bardzo Was serdecznie zapraszam tam. I oczywiście dziękuję za to, że postanowili zasponsorować tutaj właśnie dla kibica właśnie tą kartę PSC o wartości 100 zł, czyli warto, słuchajcie, oglądać te nasze turnieje i brać udział później jako kibic. Oczywiście, słuchajcie, to wszystko na Discordzie u nas jest, także zapraszam, jak się z tym zapoznać. Jutro będzie, słuchajcie, losowanie po finale właśnie takiej karty. Słuchajcie, bardzo dużo osób w Polsce nie interesuje się w ogóle takimi rzeczami jak turnieje. Słuchajcie, turnieje są naprawdę bardzo fajne. Zaraz będziemy ruszać z turniejem majowym. Mowa o zapisach to też, słuchajcie, u nas na Discordzie będzie. Fajnie, że taka, słuchajcie, cała topka Polski gra właśnie u nas, walczy, zarabia, słuchajcie, zawsze tam są jakieś nagrody, ja to zawsze, słuchajcie, po 20 zł za trzecie miejsce, po 50 zł za drugie miejsce i po 100 zł za pierwsze miejsce dla każdego zawodnika, słuchajcie, tutaj sponsoruję także część moich, słuchajcie, przychodów z Brawl Stars, tam z reklam, czy tam ze streamów, właśnie przeznaczam na te turnieje. No i dziękuję oczywiście Lejtoxowi, Jeremu, że prowadzą ze mną te turnieje. Lejtox bardzo fajnie ogarnia razem z Jerem. Sam bym sobie nie poradził z takim czymś. I oczywiście, słuchajcie, wbijajcie, po raz kolejny mówię, żebyście wbili na naszego Discorda. Tam dość często wrzucamy info, słuchajcie, jest tam chyba ponad 600 osób już. Także duże jest zainteresowanie, ale słuchajcie, próg tych turniejów też będzie za niedługo, za niedługo chyba pójdzie już chyba w tym miesiącu w górę. Słuchajcie, bo w tym miesiącu będzie grany Siege. Na jakich zasadach, jaki regulamin, to też, słuchajcie, wszystko na Discordzie. Dziękuję, że są tutaj osoby, które grają, które naprawdę prezentują. Tutaj na tym kanale, słuchajcie, są zapisy z tych wszystkich meczy. Możecie sobie wejść, zobaczyć, jak grają, słuchajcie, na jakich mapach dobierają, na jakich mapach grają postaciami. Słuchajcie, bo Brawl Stars to nie tylko openingi.
Są osoby, które chcą grać, które mogą w przyszłości zarabiać właśnie na graniu. Bo jeśli Brawl Stars kiedyś ruszy naprawdę e-sportowo, to są szanse dla niektórych Polaków, że mogą zarobić bardzo dobre pieniądze, bo dobrze w to grają. Także zobaczymy, słuchajcie, co nam przyszłość przyniesie. W Clash Royale był taki moment, gdzie tam dwóch dobrych graczy zarobiło naprawdę bardzo dobre pieniądze. Chyba nadal tam, słuchajcie, grają w polskiej drużynie e-sportowej. Nawet nie wiem, możecie mi na dole napisać w komentarzach. No i słuchajcie co? No i to tyle, jeśli chodzi o ten odcinek. Zapraszam Was jutro, finał o 20. Będzie się, słuchajcie, działo, dwie mocne drużyny. Naprawdę, oj, kurczę. Zobaczymy, jaki będzie wynik. No i to tyle, jeśli chodzi o dzisiaj. Trzymajcie się ciepło, miłej soboty. Widzimy się jutro o 20 na streamie. Na tamtym kanale, na Brawl Stars Polska, słuchajcie. Link będzie w opisie. Pozdro wariaty, cześć.